Siema. Jako iż Need for Speed Most Wanted to moja gra dzieciństwa i dowiedziałem się jakieś 4 lata temu, że jest sequel do tego, a bardziej kontynuacja, to postanowiłem się w takową zaopatrzyć i dzisiaj robię unboxing tego. Samego Need for Speed'a Most Wanted kupiłem jakieś 2 lata temu, ale grałem w to za dzieciaka po prostu, nie? Nie wiem, co się stało z tamtą płytą, prawdopodobnie gdzieś zginęła w odmętach przeszłości, ale tutaj widać, jest wszystko nowe. No, nowe, 2 lata ma. <laughs> Jest. I polecam ograć. Chociaż teraz to ciężko, bo musicie fizycznej kopii szukać tej gry. Dobra, przechodzimy do openingu. Dobrze, więc zwykły karton. Ogólnie dzisiaj ze szkoły, jak mówiłem wczoraj, jebać to, nie będę się tego uczył. Się okazało, że i tak w sumie nic nie było dzisiaj jednak. Bo zapomnieli chyba.
O kurwa.
Chyba zapomnieli w ogóle o tym wszystkim, nie wiem. W każdym razie nic nie było. Z matmy poprawa przełożona. Więc dobra. Kurwa, otwiera się, żebym pudełka nie uszkodził. I żebym czegoś nie zlikował przypadkiem zaraz. Oj! Ej, jak zapakowany, Jezus Mary. Na Allegro pisało, że nowe podobno, więc trochę szkoda mi tego otwierać, ale... No kurwa, jest folią, to oczywiście może być nowe. To jest chyba reedycja, to Classics, bo oni to też wydawali jakoś, to nie pamiętam. No to co? Trochę szkoda mi tego zdejmować, ale chcę w to zagrać, więc jakby... No i jest. Przeżyj kanion. Nie chce mi się dalej czytać. To w sumie tyle. Grałem za dzieciaka w to, już mówiłem. Pora przejść to, bo to jest kontynuacja. Przydałoby się przejść, nie?